No dobra, to został nam ostatni element, jakim jest konserwacja rękawic, czyli co robimy, żeby potrwało, żeby nasza, że tak powiem, rękawica wytrzymała dłużej. No i kiedy rękawice wymieniamy. Kiedy wymieniamy, może zacznijmy od tego. Rękawice powinny Wam wytrzymać rok, 2 lata, w zależności od tego, jak często ich użytkujecie, jak intensywnie pracujecie na przyrządach, no i też jakiej jakości ta rękawica jest. To jest pierwsza rzecz. Kiedy wymieniamy poza tym? Oczywiście mówię, to jest czas orientacyjny, może to być dłużej, krócej, zależy to od wspomnianych czynników. Ale jeżeli ubieramy rękawicę i widzimy, że jest gdzieś tutaj jakieś rozdarcie, pęknięcie, nawet jeżeli ono jest małe, no to nie bagatelizujcie tego, to przypatrzcie się i już na pewno takiej rękawicy do wszelkich sparingów zadaniowych, gdzie jest kontakt z przeciwnikiem, ze sparring partnerem, nie używajcie, bo to się potem po prostu wysusza i działa jak taki ostry kant gdzieś tam, nie tylko sobie możecie gdzieś zaszkodzić, ale też koledzy bądź koleżance z sali. To jest jeden punkt. Kolejna rzecz, jeżeli mimo wszystko ktoś się uparł i trenuje w takich rękawicach i zaczyna wypadać wypełnienie z tej rękawicy, no to już jest dramat. Raz, że to się wala po sali, dwa, że jest mniejsza ochrona waszych kostek, a trzy, no to najgorszym jakby skutkiem tego jest to, że no mniejsze wypełnienie to też mniejsza ochrona waszego sparring partnera czy sparring partnerki. No, po to zostały wymyślone rękawice, aby chronić zarówno kości nasze, jak i zmniejszać obrażenia naszych przeciwników, sparring partnerów, etc. Kolejna rzecz. Jeżeli rękawice długo śmierdzą, to znaczy, że tam się już bakterie tak zalęgły, że no nie ma opcji, trzeba je po prostu wymienić, bo to jeżeli będziecie dłużej używać tej rękawicy, to możecie mieć potem jakieś nieprzyjemności, jeżeli chodzi o skórę dłoni. Kolejna rzecz. Rzep. Jeżeli się co chwilę odpina, jest po prostu zużyty, no to też to są rękawice już do wymiany. Jak jesteśmy przy rzepie, fabrycznie rękawice są przeważnie zapięte do końca i tak dostajecie. Tu jest sobie druga, tak? Natomiast, żeby jakby przedłużyć żywotność tego rzepa, ja proponuję zawsze zapinać to w ten sposób, że nie zapinamy do końca całości, tylko zapinamy tutaj o ten kawałek, tak?
To wkładamy tutaj do środka. Na to idzie druga rękawica analogicznie zapięta. Mieści to się w torbie, rzep nie jest zużywany na całej powierzchni i to wtedy przedłuża jego żywotność. Więc tak bym sugerował. To są jakby symptomy takie, żeby tą rękawicę wymienić. Chyba mamy tutaj kolegę, który chce wystąpić w filmie. Ozzy, chodź do mnie. No chodź, chodź tutaj, chodź, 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 chłopie. O, tak. To jest Ozzy, przywitaj się, tam jest kamera. No idźmy dalej. Już wiemy, na co mamy zwrócić uwagę. Teraz jak zadbać o tą rękawicę. Jeżeli mamy rękawicę ze skóry bydlęcej, bawolej, etc., są specjalne balsamy, którymi smarujemy zewnętrzną część rękawicy. Natomiast są też jeszcze spraye dezynfekujące, no bo wiadomo, jeżeli jest ta rękawica w użyciu i przykładamy ją gdzieś tam do twarzy, czy uderzamy przeciwnika, no my się pocimy, przeciwnik się poci, ty się nie pocisz. No to te bakterie też się tam zbierają, więc używamy też sprayów dezynfekujących. Zwróćcie uwagę, żeby to były spraye bez alkoholu, bez jakichś nadmiernych sztucznych substancji, bo to też może później powodować, aha, i na specyfikę, bo może być tak, że użyjecie, a będzie wchodziło to w reakcję chemiczną z materiałem rękawicy, no i może Wam to nawet rękawicę zniszczyć. Używamy też pochłaniaczy wilgoci, który wkładamy do środka rękawicy, zostawiamy na noc i to wystarcza. Rękawice wietrzymy. Wszystkie rękawice pochłaniają wilgoć absolutnie, więc tutaj nie ma wyjątków. Co jeszcze? No są też metody domowe, takie chałupnicze. Można włożyć woreczek z ryżem, który pochłonie nam wilgoć na noc. Oczywiście ryż potem wyrzucamy. Możemy też włożyć skarpetkę z sodą oczyszczoną, działa to dokładnie tak samo. Albo słyszałem też o takich metodach, że wkładamy rękawice do lodówki na noc, do zamrażarki. No nie polecam, bo to niszczy je później w większym stopniu niż pomaga. No i to by było w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o rękawice, o ich konserwację i czyszczenie. Także pozdrawiamy z Ozikiem i Aleksander Jarak, pamiętaj, lepiej jeść steak, a nie jakieś kanapeczki.